No sztuka poszła, a reszta stoi. Dobra, na razie sobie filmuję. To filmuję sobie na dziesięć minut i tak idziemy to.
S K Rock. Kawałki, których nie słyszałeś od lat.
Tu jest tutaj, nie wiem, czy ty się zatrudnić, ile tu płacą do tego domu opieki. Ale to tam taka, wiesz.
No ale na miejscu, Krzysiu.
No tak, tak.
To też jest dużo.
Ale ja nie mogę tak, nie lubię takiej roboty uwiązanej być, wiesz, kurwa, osiem godzin.
No wiem.
No, tutaj no niby byłoby dobrze, bo to wiesz, i ogród tutaj, wiesz, wszystko.
Muszę ci dać tam nawet nie najniższą, tylko jakąś tam, a ci wiesz, najniższa jest
Nie no, ja bym miał, wiesz, cztery, pięć koła bym gdzieś miał na rękę.
na rękę.
No ale uwiązany, bo te dyżury cały czas, no, no.
Wiem. A no to za dyżury masz jeszcze więcej.
No tam, nie, nie dużo.
Tak? To, to tym bardziej.
Nie dużo jest tam.
Ja bym w ogóle nie brał dyżuru.
dwadzieścia złotych od godziny tam, no nie jest tam dziesięć złotych na godzinę chyba dodają, czy co. A co chciałem powiedzieć? Ale to wiesz, cały czas w grafiku jesteś.
No tak.
No, a jak ty czy ja, to wiesz, robisz co robisz. Nie robię, siedzię z dwa dni sobie odpoczywam.
Mi już się tu nie chce jeździć.
No, no.
Ale to chwilowo to mi przejdzie.
No tak, tak, no bo to zmęczenie, wiesz, zmęczenie.
Nie, myślę. Niektóre rzeczy w tym mieszkaniu teraz no wiesz.
Aha. Analizy, tak.
Nie widać, zobaczymy, że tą grupę dostanę, to już wtedy działam. A tak to jest, stoję w zawieszeniu. Najgorsze jest takie zawieszenie. Nie wiesz co robić, kurde.
Tak, tak. To się zgadza.
Teraz nie mam tego dowodu, to ani wyjechać, ani jak, wiesz.
No patrz na, na paszporcie.
Ale ja nie chcę. Na paszporcie, bo może być, no...
Aha, no rozumiem. No tak, tak. Bo to ci tam skanują, stemplują, tak.
To jest co, nie jest co innego, inne.
Aha.
Komuś się wydaje, że to jest to samo, nie jest to samo.
Inaczej, inaczej. Nie to są, aha, rozumiem.
Bo to jest stary paszport, że miał nowy, to tak.
Te domy są czerwone podobno teraz, tak?
No tak, ale...
Czy, czy czerwone, niebieskie? No niebieski ma.
Może już to, to już widzisz.
Niebieski, bo ja mam czerwony jeszcze.
No ja też. To jest, wiesz, i dlatego nie chcę, nie chcę, bo nie.
No. No rozumiem, rozumiem, dobra, dobra, dobra. Ty wszędzie korki, jedziemy, jedziemy.
No bo jest ta godzina.
Każdą drogą, jakbyś chciał wjechać wszędzie.
Ta godzina jest. No tam nie było gdzie spierdolić.
No nie ma, no widzicie, które prawo, lewo wszędzie zablokowane.
No bo jak całe miasto jest rozjebane, no to co się dziwisz? To każdy musi takimi ulicami jeździć.
No nie da się inaczej, nie da się.
Jeszcze zrobiłem błąd. No właśnie, jakby zawrócić. Tak. To trzeba zawrócić.
No, kurwa, teraz tu? Nie. Dobra, i tu, i tu szybki manewr trzeba wykonać i chuj. I wrócić. Widzisz, tak jak oni tam. Się wjebać koło Carrefouru.
A.
Kiedyś z połem. Się zesrołem.
Aha. <laughs> No tak, tak, no twoje te dźwigi nie zrobiłeś te.
<laughs> No był tu, pamiętasz?
Chyba tak, to mi gdzieś na tych tych.
No to, to, to akurat nie miałem tego rejonu, ale...
Aha.
Ale w pogotowie jeździłem, to wiesz to.
Aha. Też fajna robota. Całe życie coś się dzieje, prawo, lewo.
Dobry. Pierdalam się.
<laughs> Zamknięty.
Kurwa! No nic nie zrobisz. No i to są takie numerki. No i gdzie ja ja teraz? Wpierdoliłem się znowu w ten.
Nie, no może gdzieś jakaś tu wylotka być.
Kurwa! Wszędzie kurwa! Wólczańska zamknięta, wszystko. Kurwa! Mnie to wkurwia.
No to nie tylko ciebie. Większość zmotoryzowanych i mówię, że nie zmotoryzowanych też się przejść.
Ale Przybyszewskiego, źle by to było. Nic nie robią, już i ta asfalt jest położony. Powiedz mi, dlaczego jest zamknięta?
No bo jest jakieś coś, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, co, co, co mam wymyślone, no nie wiem.
Skurwysyny.
Z jakiegoś powodu nieznanego. Nieznanego mi bliżej powodu. <laughs> O, ale może dobrze, tu jakaś objazdówka, może tu wyjedziesz.
Tak, no ale no.
Oj.
Tak, tam nie. Wygrywają przetargi i rozumiesz, i przerzucają roboty, tu, tu nie skończą, coś nie...
Tak, no ustawki, tak, bo to bierze, bierze ten, że robi, że robi.
Kurwa. Ale nikomu nie to nie zależy, bo mają układy w urzędzie miasta i chuj.
Tak.
Jakbyś ty prywaciarz to robił, to byś kary miał.
Dokładnie. Tak, tak, tak. No.
Tak jak wiesz, jak, jak pierwsze miasto teraz w Katowicach zrobiło z mieszkaniami.
Nie.
Zaraz.
No czemu nie skręca? Puścił migacz.
No nie wiem.
No jedź. No puścił migacz i stoi, no.
Ja pierdolę.
<laughs>
Jak deweloper nie sprzeda mieszkań w czasie, płaci karę.
Ale to, to dlaczego? No to...
Dlaczego? Bardzo dobrze. Nie ma y, na mieszkaniach zarabiania, że, że wiesz, y, no to właśnie dobrze.
No ale to, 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 to jest prywaciarz.
On ma, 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 ma kontrakty, wszystko podpisuje, że ma wykończyć do tego i tego dnia i ma te mieszkania sprzedać, a nie ma, a nie ma z wynajmem, z takimi rzeczami, rozumiesz?
Aha. Aha, aha.
Nie ma lewych pieniędzy. Jedyne miasto, ale się burzą wszyscy na to.
A no bo tak, no bo to...
Ale mieszkania spadły.
No co, no bo jak, przecież... No.
No ale z Arkiem też rozmawiałem, bo mówię, on chciał to mieszkanie, no ale będę się mówię z tobą, mówię, są do wyboru, do remontu. Idziesz i sobie wybierasz, mówię, które remont, robisz sobie remont, jaki problem?
To teraz, teraz na łódzkiej wiadomości jak nie pokazują, że y, jak masz zasoby do remontu są mieszkania. To nie tylko na ciasno.
No tak, no. No to mówię, to no,
Tylko trzeba tam Łódź kropka p l tam.
no tak, i znajdujesz sobie gdzie chcesz, jakieś miejscówkę, no i sprawdzasz. Dogaduje się umowa taka tyle i tyle. I przecież są możliwości, no. Mówię, Arek, jak chcesz, no to przecież są możliwości.
Ale wszędzie ci robią problemy, to jest najgorsze.
Zaledwie dziesięć złotych
A, no bo to taka mentalność jeszcze u nas pokomunistyczna jest. Nie jest tak, wiesz, że życz, życzliwości, tylko a tak, a nie, a to jest, a to, a tam. No,
No i to, to najgorzej
Trzeciego dnia
no tak, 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 tak,
wkurwia. No, no.
w
Obci-, od, obciwa ci wszystkiego.
zgadza się. No.
W Warszawie odbędzie się koncert zatytułowany Bum Lubisz Jarocin. No to w sobotę. Będzie ale oprócz tego będzie też Łukasz Jarocin, ludzi Anna Chmielewska i Proletaria. A w dodatku całą imprezę będzie prowadził Leszek Gnoiński. No lepiej trafić nie można. Proszę sobie zapisać tę datę. No i koniecznie zaopatrzyć się w bilety wstępu na tę imprezę.
Dobra. Może ja się tu wpierdolę, bo to na nic.
Tymczasem w S T R teraz Billy Idol.
Przędzalnianą.
Dobra, on to skręca. Przecież kurwa, no to nie przejedziesz inaczej, jak nie będziesz kombinował. Może tam będzie mniej wieść do, do K G B.
Tak, żeby, żeby mieć taką nawigację, żeby informowała, gdzie są yy, przy wolne.
No ma.
Jest takie coś na też, nie?
No ja mam. Gdzie pały stoją wszystko.
Aha, no. O! <laughs> O, to jak ładnie odremontowali ten stary budynek. O, taki za, za ten. Fajnie.
Mówię ci, jak znowu na dowodzie się, się nic nie odezwałem, ale powinienem jej parę słów powiedzieć, ale to by mi tego dowodu by mnie załatwił.
Tak, tak, no to tak jest, no.
Kurwa. Na ja Politechniki było, było tak fajnie, bo bym wszedł bez kolejki, wypisał tylko.
Tak. No tak powinno być.
Teraz oni wypisują, to jest chuj. Umówił się, a nie kurwa, tu dwa tygodnie, tu dwa tygodnie.
Utrudna, utrudniają. <laughs> No przecież to tak jest, no. Nie wiem, kto to wymyśla, nie ma jakiegoś... Ale no, w takim kraju wiesz, jesteśmy. No. Niby miało być łatwiej, bo może sobie przez internet niby zamówić też, nie?
Ale Łódź jest cała taka zajebana ze wszystkim. Dlatego tyle ludzi spierdoliło. To nie jest przyjazne miasto. Ta Skrzydlewska to ona ty w telewizji to tylko tak jeszcze wygląda, ale tak to dumne to kurwa to nic do niczego się nie nadaje.
No mówią, że jest.
Razem z tą kurwa Zdanowską, coś żebyś słyszał, co ludzie o niej opowiadają, ci co pracowali, ile razy ją kurwa tam specjalnie po złości tam porobili.
No ja z nią rozmawiałem, bardzo sympatyczna.
No, no, to bo ty akurat nie masz, nie jesteś, no.
No wiem, wiem, co chodzi.
Niech pani się nie zadaje, mówię, z Rudym, bo Rudy jest wredny.
No.
I pani tutaj Łódź ładnie buduje. Nic się nie nazywa, nic. Taki fotograf poleciał, zdjęcie, jasne, cykaj mi fotki, bo ja lubię, mówię. On mówi, z kim ty się pokazujesz, z Danowską? No ale co ty, moja?
Coś tak powiedział.
No, komu, komu ja tam mówię? No ja komuś tam mówiłem, nie? Nie pamiętam już. No, no ja co, ja, no moim, dla mnie zero. Jest chaos, bo jest chaos w mieście, ale coś robi. A weź Kropiwnickiego. Jeździł sobie w Izraelu, tylko siedział, kurwa.
Ten tak.
No, fontannę zrobił usta Mariana pod tym, pod teatrem, no. No, no i co? A tutaj chociaż Łódź wiercą, dziury, kurwa, budują.
No niech wystawi to dupsko, to go zerżą zamiast usta mają. Ty, słuchaj, te dziury, to też widzisz już cztery lata z opóźnienia było. Bo zapadło to, to...
Tak, ale, ale, ale wiesz co jest, to Łódź jest, nie ma planów. Oni na, na ślepo częściowo jadą.
No to, no, no ale jak można coś robić, tak drogi, bez, bez jak, jak to się nazywa, bez, ym, no dobra, nieważne.
No tak, no ale... Ale jak...
Wizję to ja mam po pijanemu dużo lepsze.
No dobra, ale jak przecież... No trzeba tą Łódź, wiesz, zrobić drożną.
No ale co, ale jak można zrobić coś bez, y,
No ale jak nie ma planów, jak kiedyś budowali bez planów, no to co, nie robić tego w ogóle?
no, no,
No dobrze, wiadomo, że się zawalą się, parę kamieni się zawali, no trudno, no takie są efekty, ale coś będzie, kolej połączono, połączą te dworce jakoś.
wszystko można, od tego pieniądze mają.
Do Warszawy ma być chyba dwadzieścia pięć minut, wiesz, pociągiem. No to kurde, wiesz, no. Jak ja byś jechał stąd tramwajem do Julanowa, no.
Media Expert każdą okazję wynosi. I teraz ma jeszcze tę aplikację.
I w niej pewnie jest więcej okazji.
No i z darmową dostawą
To i to jest moim zdaniem...
O, jak można logistycznie się nie przygotować, a robić projekt? No jak, no przede wszystkim w magazynach wszędzie musi być logistyka.
Aha, no tak, tak.
Na chuj kupować coś, jak ma ci to leżeć. No tak samo i tu z drogą, no.
No zgadza się, zga zgadza się, zgadza się, pełna zgoda.
Przecież oni za to pieniądze biorą.
No jest jakiś tajny układ, do którego, który my nie wiemy.
No nie wiem, to chodzi, chodzi o pieniądze, o co?
No tak, to grube pieniądze.
No, no, no.
Oni sobie siedzą, wódeczkę piją. Robimy? Kurwa, robimy, dobra. Chuj, później się zrobi tę logistykę, nie? Zaczynamy. Wjeżdżajmy do koparki, zamawiaj. <laughs>
Widziało kilkadziesiąt osób
No i tak jest, no.
Głębia oceanu.
A że mają, wiesz, układy na mieście, widzisz, budują te kurwa osiedla, domy, to tak się to trwa, no.
Dosłownie. Ma też pracę, którą znosi.
Ale i tak się teraz, wiesz, oglądałem ten program z Wałęsą, co ty Wałęsa pojechał do Moskwy podpisać tam jakieś, wiesz, oni, te Ruscy mieli z Polski wyjechać. I mówi, w ostatniej chwili, dobrze, że był rząd Olszewskiego i zblokował, wysłał telefon, telegram.
Oczywiście, tylko Olszewski.
Ta, Olszewski, no.
No, no ale widzisz, o tym nie mówię, a on, żeby nie Olszewski, ale widzisz, i przez to jesteśmy tyle do tyłu, bo rząd Olszewskiego zdjął i chuj.
No, zaj... Tak, tak. Bo mówi, gdyby nie Olszewski, to ja nie wiem, czy by, czy by byli w NATO i w Unii.
Bo Ruscy mieli plany zostać tu.
Tak, przede, przede tak, ale przede wszystkim ile by byśmy byli do przodu już.
Tak, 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 żeby, żeby, żeby tak.
Nikt, nikt nie pamięta, że osiem lat temu nie było stawek, nic, za, za parę groszy.
Tak.
I tego nikt nie pamięta, dopiero się podniosło to wszystko, jak zrobili minimalną stawkę, parę rzeczy zrobili, pieniędzy nie ma i nie będzie, no.
Tak, tak, tak. Tak. Nie będzie, no tak, tak, pamiętam.
Więc kurwa to, wiesz, takie pierdolenie to wiesz,
Ale, ale co się teraz znowu dzieje, bo patrz, zniknął Hołownia i go nie ma go już od dwóch tygodni. Na chorobowym czy coś, coś kurwa.
no co, no nie na rękę im był, parę słów powiedział, był tu gdzieś tego i...
Tak. Bo mój nie, nie, nie miał dopuścić do zaprzysiężenia tego, żeby Nawrockiego nie, za, nie zaprzysiężyć.
No tak, tak, tam no.
Mówi, wszystko zrobić, żeby nie było. Mówi, zwołaj, zwołaj to posiedzenie i zawieź się.
Oni dopiero by teraz zrobili, co by chcieli.
No, no kurwa. Czy widzisz, przy, przygotowali się, już kupili samochód, kurwa, dla tego. <laughs> Dla Principolo, kurwa. A tu taka zmyła wyszła. I jest my Principolo, panie Trump, my z panem wszystko. Ja ci, jaki kretyn, no bo takie słowa, no przecież to się... Nie, no nie, no. No, no to jest demokracja, że może wejść na większy wariat.
A teraz w ogóle Trzaskiego nie słychać po tym wszystkim.
Tak, tak.
Zaćpał się jebany chyba. Z tego wszystkiego, stresu dostał.
Zniknął, ten. Ten, no takie głupoty wygadywał, no niby wykształcony, to...
No przecież to ćpun tam, kurwa.
On mówi, że ten pływał w Chorwacji i na czterdziestu metrach jak nurkował, to jakiś węgorz mu się na szyi zaplątał, a on w tej euforii całej ściągnął go z szyi i wypłynął. <laughs> Kurwa, mówię, no nie, no.
No tak. To tak jak i kurwa ten, który Erdogan ratował. Rozumiesz? Tam chyba jak dochodził do władzy, że, że tam kogoś tam uratował, że tego.
Aha, aha.
Wszystko bajka, no co?
No tak, i ty...
Tak zrobili w tym, no. No trzeba, no wiesz.
No mówię...
Jak on dla ludzi nie jest dobry. Ale zrobił dużo dla Turcji i jest takim mężem stanu, daj się nikomu.
No jest, ale ja wczoraj oglądałem właśnie o Turcji, że mówi, że bida jest, ludzie, chleb dotowany, chleb jest jakiś... Mówi, no tak im się, wiesz...
To ma, to ma, no.
No, no tak, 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 no ma interesy to tak, ale ci mówi tacy, wiesz, niższych tych warstw.
No zgadza się.
Mówi, gdzieś tam do specjalnej piekarni osiemset metrów jedzie, żeby...
Ja rozmawiam, rozmawiam. Korupcja duża.
No, mówi, taniej chleb kupić.
Ale to tylko dla niego, to jak u Putina. Tylko Putin zarabia i Erdogan, a reszta nie dopuszczą się.
A, no tak, no i, no i, no i ci, ci oligarchowie. Tak, tak. Klika jest. No ale dobra, my zarabiamy, dajmy też ludziom zarobić, ludzie też zarabiają, nie? A tu nie kosteczki, nie da się. No i wyjechałeś elegancko trasą. No to...
Ale też długo. Kanałami, no co. Tam byśmy jeszcze stali pewnie na tym, żeby dojechać wszystkie.
A... A tu teraz budują w Wifamie osiedle.
Wiem.
Widziałem tutaj któregoś razu, nie? No i...
Wiem.
Nocą na P R D prawdopodobnie projekt w tej sprawie nie zyskał akceptacji władz w Warszawie.
No wiecie, jeszcze, przecież yy, tunel to miał do, do, do tamtego roku, bo dwa tysiące czwartego miał być oddany już.
Większość na Koalicja Obywatelska. Rada Federalna przegłosowanie pilotażowej prohibicji objęte zostaną dwie na początek dzielnice stolicy.
A to już piąty jest i tu gdzie tam jeszcze z rok, dwa, nie ma końca.
Według sondażu I P R I S prawie siedemdziesiąt procent Polek i Polaków popiera nocną prohibicję w Polsce.
No ale dobrze, no niech robią powoli, powoli, no.
To jest raport.
Kara ośmiu lat w poprawczaku grozi szesnastolatkowi, który razem ze starszym bratem usiłował zabić mężczyznę w Opolu. Nastolatek jest teraz w schronisku dla nieletnich. Jego dwudziestopięcioletni brat w tymczasowym areszcie, jemu grozi dożywocie. W piątek w jednym z budynków Aleksander i Alan J. zaatakowali nożami i maczetą dwudziestolatka.
Niektóre z ciosów zostały najprawdopodobniej zadane w trakcie, gdy pokrzywdzony próbował uciekać przed napastnikami.
Kurwa, miałem dzisiaj zupę ogórkową wygotować. No tam przyjedzie ten...
O, Jurek, Jurek gotu
Śmierć
Nie, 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 przyjedzie ten.
usmażył rybę. Łososia masz, kurwa, go smaczku.
Yy, przyjedzie ten.
Pokrzywdzonego.
Yy, jak go to się nazywa, tam jakiś jego znajomy z tym, żeby zobaczyć mi, jak ten samochód, wiesz.
Mówił Stanisław Bar z opolskiej prokuratury. Jak ustalili śledczy, prawdopodobnym powodem ataku była sprzeczka między mężczyznami. Starszy z braci usłyszał zarzut usiłowania zabójstwa, grozi mu kara dożywocia.
Aha, aha.
Sprawą młodszego zajmie się sąd rodzinny.
Słuchacie raportu S C.
Trzy pasy, kurde, i korek, no.
Nadchodzi największa impreza biegowa w historii Polski. Przed nami czterdziesta siódma już edycja Maratonu Warszawskiego. Niespełna tydzień przed startem imprezy do zawodów zapisało się blisko dwanaście tysięcy uczestników, a licznik wciąż rośnie. Uczestnicy podejmą ponad czterdzieści dwa kilometry na Lubelszczyźnie, Warszawie, Gliwicach, Warszawa.
Tam Grzesiu idzie, bo są trzy pasy i, i w miarę tu idzie, wiesz.
Ostatnie kilometry czekają na starterki codziennie. Ze
To no, jest ta godzina, wiesz. No ale tam, jak jest tam, to już nie wjedziesz na tą ulicę i te korki pewnie sobie z każdej uliczki ci wjeżdżają. No i to już jest spoko. Tam jest, wiesz, problem.
Tak, tak, tam jest wąsko, wąsko.
Impreza przejdzie się polonizacja
Tak.
Marcin Cieszewski, dyrektor Miejskiego Biura Sportu i Rekreacji. Zapisy na Maraton Warszawski dwa tysiące dwadzieścia pięć trwają do dwudziestego siódmego.